Siema widzowie, nareszcie wakacje. Z tego powodu polecimy do Stegny samolotem. Kupiłem bilety za pieniądze znalezione na ulicy. No to lecimy.
Cześć, witam wszystkich. Oto jestem w Stegnie. W dwa tysiące dwudziestym roku drugi raz w Stegnie. Relacja ze Stegny. Śledźcie moje filmiki. Będzie, może wejdę do wody, woda zimna, ale może wejdę pływać. Stegna.
O, jaka wysoka zjeżdżalnia. Zjadę z niej.
One, two, let's get it! Let's get it! Let's get it! Let's get it! No!